Boże, Ty jesteś niepojęty, wielu Ciebie nie zna. Ty chcesz nam pomóc. Posłałeś do nas Jezusa. On stał się naszym bratem, abyśmy mogli widzieć Boga i słyszeć Boga. Wiemy o Tobie to, co nam Jezus powiedział, że jesteś naszym najbardziej kochającym Ojcem. Chcę Ciebie poznawać coraz lepiej. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Na pewno wiesz, że w nocy, gdy zgasną wszystkie światła, jest zupełnie ciemno i nie można niczego zobaczyć. Tak wyglądał kiedyś cały świat. Nie było pięknych kwiatów, trawy i drzew, nie było ptaków, nie było nawet ludzi. Wszędzie panowała ciemność. Taki świat nie podobał się Bogu, dlatego postanowił On stworzyć ziemię, na której mogliby żyć ludzie, ponieważ ludzie nie potrafią żyć w ciemnościach. Bóg uczynił dla nich nowy, piękny świat, pełen barw i światła.